Siemanko.
Siemanko!
Siema mordy, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś będziemy zwiedzać hotel Akademia. Tak, tu jest. Także tu mamy już taki korytarz.
Audycja zawiera płatne promocje.
Tu mamy samochody, jakichś ludzi, nie odpowiadamy za to. Nie zamarzę rejestracji, po co? Dobra, i tak nic nie widać.
Ja w Krakowie nagrałem jedną rejestrację.
I co, miałeś problem? No nie wrzuciłeś tego, to nie masz problemu. Dobra, lecimy. Tu mamy windę. O, jakaś zupa. Także, a tu mamy <laughs> jakim sąsiadom?
Jak u sąsiada.
Tu kolejna rzecz. I co my tu mamy? Pod kwiatkiem nic nie ma, także tam nie idziemy.
Strefa VIP.
Tak, strefa. Co? O, ja pierniczę, ale zarąbiste. Zarąbiste, patrzcie, takie te listki, w ogóle super sprawa. Tam jest recepcja i lecimy dalej. Ram, pam, pam. Dobra, NT.
Tutaj schody.
Tu mamy takie pomieszczenie, tajne pomieszczenie. I kolejny National Geographic tam.
Czyli McDonald's.
I na koniec oczywiście uderzymy na piwnicę, także lecimy dalej. Chłopaki, nie. Także lecimy. Tutaj są jakieś...
Firma National Geographic przybyła dzisiaj do najciekawszego
I patrz, ej, patrzcie w ogóle inne.
Ej, National Geographic
miejsca we wszechświecie.
Ty, McDonald's się świeci.
Explore.
Ej, jest dzień, a McDonald's się świeci.
National Geographic, albo nie, Polsat Gwiazd Explore.
Ty wypadł z lusterkiem, nie pokażę.
Czy wy to widzicie?
A tu co mamy? O, mamy latarkę.
O, sala konferencyjna.
Oho, ho.
A teraz?
Cicho, cicho. Pokoje. Nie ma tu nawet sensu dalej iść, bo... O mój Boże, kochany! Kto to był?
No ja przecież.
Cześć! Cześć!
Nie, nie, to nie jest tajne przejście. Także chodzimy.
Ale co, Kasia zmoczyła, nie?
Nie, no weź.
Ja się prawie posikałem.
Tak, majty chyba.
No tak.
O, możemy też pojechać. Nie, no chyba windą widzów nie interesuje.
Mi to bardziej się opłaca.
O, tutaj, proszę, proszę.
Dobra, lecimy.
Ej, pokaż cel podróży. Maciej, Maciej.
Co? Cel naszej podróży! Najlepszy cel! Dobra, zbijamy tam na dół, słuchajcie, zbijamy na dół.
No to zbijajcie, chłopaki, zbijajcie. Tutaj idzie. Każdy. Wow!
Czekaj, Maciek, Maciek.
Wpadłem na pomysł pewnego ujęcia. Światła, kamera, akcja, dobry, dobry. Param, pa, pam, pam. O, co to? O Jezu, idzie ochrona do nas. A, tylko Łukasz. Tu mamy, co tu mamy? Osobom nieupoważnionym wstęp wzbroniony. Coś znalazł.
A ja
<laughs> Nie no, to idź. Dobra, tu mamy ladę.
O, Mateusz do klopa idzie.
To co, nie nagrywaj tego. Dobra, tu mamy ten, ladę. I zaraz tam wbiję. Fajne wejście macie, a tu są wieszaki. Ej, słuchajcie, bo tu jest chyba ten, gościu z numerkami, jakaś impreza czy coś. Jest jego szafka. I tu nic nie ma raczej, nie? Ale patrzcie, tu jest szyba. Tutaj mamy blat. I tu kiedyś było, ale już tego nie ma. Kiedyś tu były kieliszki.
A jak ktoś nas nakryje? To się musimy zobaczyć. A to co?
Ej, nagrywamy dworek.
Znaczy, no
National Geographic World.
nie wiem, czy to można. Ej, tu może wyjście ewakuacyjne. Nie da się, nie wiem.
To wejście ewakuacyjne ochraniają nie tylko
Nie, ja tam nie... Zakaz palenia w toaletach i tak się nikt nie stosuje. Co z tego, że każdy będzie tam palił? Lecimy na górę i...
Tak długo można zdjąć.
Nie można. Patrzcie, tu mamy kolejną salę, ale jej nie możemy tam wejść.
Maciek, odpal se, no wiesz.
Tu mamy jakieś inne pomieszczenie. A tu już z inną... A nie, no. Co, a tam jest... Tu mamy jakąś tą salę zabaw, co?
Mateusz, masz!
Ale ja chcę...
Co? O! Telewizor. Konsola jest!
Nie chcę grać.
Inwazja, kurde. Biuro! Ej, idziemy do biura. Fu, ktoś drzwi ten odciął.
Ej, pomóżcie! Się tam dostać. Co mi szkodzi,
I tak oto, słuchajcie, naszą wyprawę dzisiaj kończymy. Byli z wami elitarna załoga, także trzymajcie się ciepło. Cześć jeszcze, cześć siemanko, trzymajcie się jeszcze raz ciepło. Cześć!